Cześć, ja mam na imię Ania i pracuję głównie z kobietami, które chcą mieć czas na pracę, ale przede wszystkim też czas na życie i dla siebie. A ostatnio bardzo dużo treści upubliczniam dotyczących takiego pracowania teraz w pandemii, w czasie koronawirusa, żeby nam było po prostu łatwiej, bezpieczniej, wygodniej, czyli co możemy zrobić w dzisiejszych czasach, żeby poczuć się po prostu bezpieczniej w koronawirusowym świecie ze względu właśnie na pracę. Jednym z takich głównych kroków, obszarów, punktów, które sprawiają, że my możemy poczuć się właśnie bezpieczniej na tym naszym zawodowym podwórku, jest zasada work smarter, not harder. Generalnie ona w bardzo dużym stopniu dotyczy organizacji, planowania, priorytetów, takiego, wiecie, wprowadzania porządku, bo w tym dzisiejszym chaotycznym świecie właśnie porządek jest bardzo dużą wartością, takiego ugładzania tej rzeczywistości, ale przede wszystkim pracowania dzięki temu w taki sposób, żeby tam, gdzie się da, po prostu sobie ułatwić, uprościć, żeby nam było jak najlepiej, jak najwygodniej w tej obecnej sytuacji. I teraz tak, ja bardzo dużo opisałam na temat tej zasady Work Smarter, Not Harder w e-booku, który możecie w każdej chwili sobie pobrać. Sporo będzie też na webinarze. Natomiast takie podstawowe patenty, które chciałabym Wam dzisiaj tak pokrótce powiedzieć, to jest planowanie blokami, jedna rzecz, robienie jednej rzeczy w jednym czasie, robienie małych kroków, planowanie zgodnie z cyklem swoim i z cyklem takim naturalnym, ustalanie priorytetów, szukanie dźwigni. Jest też taki patent, który polega na robieniu tak, ja to nazywam na 90%, ale tak naprawdę może być to 70, 60, ile chcecie. Chodzi o odpuszczanie i robienie wystarczająco dobrze, a nie wybitnie, perfekcyjnie i w ogóle wspaniale. I ostatnie patenty dwa to delegowanie, czyli też proszenie o pomoc i budowanie własnej wioski wsparcia. Dzisiaj tak dosłownie w dwóch, trzech zdaniach na temat każdego z tych patentów. Będziemy o nich jeszcze też szerzej oczywiście rozmawiać, natomiast chciałam, żebyście wiedzieli, jakie te patenty są. Czyli tak, planowanie blokami, jakby po co to jest? Zasada jest bardzo prosta. Kiedy macie to po prostu wypisane, co robicie w danym czasie, nie tracicie czasu przede wszystkim na zastanawianie się, co teraz mam robić, w co mam teraz włożyć ręce, tak? Gdzieś tam nie ma takich pustych przebiegów, to po pierwsze. Po drugie, niwelujecie stres, bo nie tworzy wam się taki chaos w głowie totalny pod tytułem, że siadam do pracy o matko, ja nie wiem, co ja mam robić, nie? Tylko po prostu macie to napisane czarno na białym, macie te bloki, wiecie, kiedy co robicie. To ma też bardzo fajną taką jeszcze rzecz w sobie, że łatwiej jest się skoncentrować na tej jednej czynności, którą robicie, jeżeli nie musicie myśleć o tych kolejnych innych czynnościach, które na was czekają, tak? Także to jest spoko. Właśnie z tym wiąże się też kolejny patent, czyli jedna rzecz w jednym czasie. Bardzo to polecam. Ja wiem, że multitasking jest bardzo modny, ale generalnie jednak ja nie jestem fanką tego typu rozwiązania. I mi on nie służy, wy sobie sprawdźcie, jak jest u was, natomiast ja polecam robienie rzeczy jednej w jednym czasie. Po to mamy też to planowanie wcześniej blokami, że wiemy, czym mamy się zająć w danym momencie i po prostu to robimy. Nie wprowadzamy w ten sposób chaosu w nasze życie, jakiejś dekoncentracji, tylko po prostu mamy coś, robimy, odhaczamy, zabieramy się wtedy za kolejną rzecz. Dużo łatwiej się wtedy pracuje, uwierzcie mi. Jest też taki patent jak szukanie dźwigni, tak? Czyli szukamy, ustalamy sobie priorytety, sprawdzamy, co jest rzeczywiście ważne do zrobienia, tak? I szukamy też takiego zadania, które jeżeli my zrobimy to konkretne zadanie, to ono pociągnie ze sobą jakieś inne, kolejne zadania. O matko, pies mi się tutaj dusi. Buka, co się dzieje? Nie dusi, tylko coś zjadła. Słuchajcie, więc generalnie <laughs> pokażę Wam ją w ogóle już, jak przeszkodziła nam w filmiku. W ostatnim poznaliście Bibcie, to jest Busia. Dzisiaj możecie poznać Busię. No coś zażarła. Busiu, nie zżeraj już niczego dziwnego. Okej? Chyba mi obiecała. Więc słuchajcie, wracając do tego szukania dźwigni. Szukamy po prostu tak naprawdę czegoś, co pozwoli nam ułatwić sobie życie w ten sposób, że zrobimy jedną rzecz, a efekt będzie większy, tak? Efekt gdzieś tam się rozciągnie na kolejne rzeczy, także to jest bardzo, bardzo istotne. Okej, delegowanie i proszenie o pomoc. No tutaj nikogo chyba nie muszę namawiać, generalnie proszenie o pomoc jest cool, jest fajne i jest sexy, naprawdę uwierzcie mi. I proszenie o pomoc jest umiejętnością, którą nabywamy i warto się jej naprawdę nauczyć, bo jest w dzisiejszych czasach jedną chyba z kluczowych też umiejętności. Czyli tak, generalnie odkładamy takie przekonania z tyłu głowy, które są, że jesteśmy w czymś niezastąpieni, wybitni i jedynie my możemy coś zrobić fantastycznie dobrze. Ufamy też sobie i innym ludziom i też wiemy, że inne osoby też potrafią coś zrobić i przede wszystkim wiemy, że doba ma 24 godziny, my mamy pewną też swoją wytrzymałość, my potrzebujemy też się zregenerować, potrzebujemy odpocząć, więc absurdem jest robienie wszystkiego samemu. Tam, gdzie się da, prosimy o pomoc, delegujemy obowiązki. Jeżeli mamy dzieci i dzieci są już też w takim wieku, że mogą pomagać, angażujemy je w sprawy domowe, absolutnie. Słuchajcie, pandemia sprawiła coś takiego w bardzo wielu domach, że Ilość jakby obowiązków i rzeczy, które się dzieją, jest jeszcze większa niż była wcześniej, więc tutaj absolutnie powinniśmy robić wszystko to, żeby sobie ułatwić życie, żeby po prostu coś się da z siebie zdjąć, to to zdejmujemy, tak? Z tym punktem wiąże się też budowanie takiej własnej wioski wsparcia. Chodzi o to, że jeżeli my nie mamy takich osób w swoim otoczeniu najbliższym, które możemy poprosić o pomoc, to naszym zadaniem domowym jest znalezienie takich osób. Wiem, to może być trudne, ale bardzo warto też zainwestować swój czas i energię właśnie w zrobienie tego, bo taka wioska wsparcia, taka przysłowiowa wioska wsparcia, to nie jest tak, że ona sama sobie po prostu przyjdzie do nas, zapuka do drzwi. My musimy ją sobie zbudować, więc musimy też sprawdzić, kto może nam pomóc, czy z kim możemy się jakoś podzielić obowiązkami, nie wiem, takimi wymiennymi, na przykład, że jednego dnia się opiekuję dzieckiem sąsiadki, drugiego ona moim i swoim. Tutaj naprawdę wiele rzeczy można wymyślać, testować i sprawdzać, ale trzeba przede wszystkim wychodzić z taką inicjatywą, żeby takie osoby do tej swojej wioski wsparcia zaprosić. Słuchajcie, chciałabym jeszcze tak bardzo krótko powiedzieć Wam, żeby też nie przeciągać czasu dzisiaj, o takim robieniu na 90%, 70, 60, 50, wystarczająco dobrym poziomie na odpuszczaniu, tak? To jest bardzo ważne. Ponieważ my też żyjemy w takiej kulturze, która gdzieś tam gloryfikuje taki pęd, taką produktywność i bardzo łatwo tak pójść z tym nurtem i się wkręcić właśnie, że to jest fajne, to jest ważne, to jest wartościowe. Słuchajcie, miejmy swoje mózgi, też sami decydujcie o tym, czy dla Was taki pęd jest wartościowy, jest ważny, czy zupełnie nie. Macie jedno życie, to Wy decydujecie, w jaki sposób je przeżyjecie i jakim zdrowiem się będziecie cieszyć w bardzo dużym stopniu też jakby tutaj macie na to wpływ, więc sami wybierajcie i decydujcie i zobaczcie, jak łatwo było uwierzyć w to, że jakby tak fajnie jest być takim perfekcyjnym, takim idealnym i w ogóle. Ale skoro uwierzyliśmy w to, tak samo z łatwością możemy uwierzyć w to, że oj, wcale to robienie na 100% nie jest fajne, robienie na 70% jest dużo bardziej cool. Więc spróbujcie, po prostu nie wszystko musi być idealne i perfekcyjne, naprawdę. Jakby to ciśnienie, które na siebie nakładamy, czasami jest absolutnie destrukcyjne, więc po prostu tego nie róbmy. I też sprawdzajmy, czy na przykład wypucowane okna są czymś, co jest mi niezbędne w tym momencie, czy na przykład muszę zrobić prezentację z animacjami po prostu i ociekającą brokatem, czy wystarczy taka bez brokatu i też będzie wystarczająco dobra. Zachęcam Was do robienia nie na 100%, przede wszystkim nie na 100%, tylko trochę mniej, tak żeby było ok. To nie jest jednoznaczne z byle jakością, ale to jest naprawdę fajna nauka odpuszczania. Pamiętajcie też o tym, że Każde duże działanie składa się z wielu małych kroków i jeżeli my sobie od razu wyrysujemy cel, który jest gigantyczny, to jest bardzo wielka szansa, że my tego celu nie osiągniemy, bo po prostu to jest jak porywanie się z motyką na słońce. Ale jeżeli my sobie stworzymy listę maciupeńkich, mini, mini, mini kroczków i będziemy powoli sobie tymi kroczkami się poruszać, to my mamy bardzo duże szanse na to, żeby ten nasz cel duży, który się z tych małych kroczków składa, osiągnąć. Także ja bardzo zachęcam, kropla rzeźbi skałę, naprawdę, im mniejsze kroki, tym lepiej. Mówiłam wcześniej też chwilę o priorytetach, jeszcze chciałam to tak podkreślić na koniec. Cały czas sprawdzacie, co jest dla Was ważne, po prostu zadajcie sobie proste pytanie, co jest dla mnie najważniejsze w tym momencie. Koniec. Tyle i aż tyle. Tylko tyle i aż tyle, naprawdę. Po prostu sprawdzajcie, co jest dla Was ważne, miejcie tego świadomość, decydujcie świadomie. I na koniec chciałam Wam jeszcze powiedzieć, też o tym będzie trochę więcej za jakiś czas, ale o takim planowaniu w zgodzie, szczególnie to kieruję do kobiet, w zgodzie ze swoim cyklem i z cyklem natury. Ze swoim cyklem bardzo warto jest poznać siebie po prostu i w jakiej fazie cyklu się znajdujecie, bo są okresy, kiedy po prostu ma się ochotę na interakcję z innymi ludźmi, a są też takie, kiedy ma ochotę się zejść po prostu do podziemia, zaszyć i w ogóle stamtąd nie wychodzić. I gdzieś tam też jakaś agresja się pojawia dosyć duża. Więc ja odradzam wtedy na przykład jakieś spotkanie, jeżeli macie, nie wiem, swoją firmę i o tym decydujecie, czy też macie wpływ w waszej firmie na to, kiedy jakieś spotkania są z ludźmi, to bierzcie pod uwagę to, w jakiej fazie cyklu się znajdujecie, po prostu dopasowywujcie to do siebie. Dbajcie dla siebie też wtedy, jeżeli chodzi o jedzenie i tak dalej, jakiś komfort. A w te dni, kiedy czujecie się jak milion dolarów po prostu i czujecie, że sky is the limit, to jest ten czas, nie wiem, na negocjacje, jakieś nowe kontrakty, na wszystko to, gdzie potrzebujecie jakby siebie pokazać i to, jak fantastycznymi rzeczami operujecie. Także bardzo, bardzo bądźcie na to czujne. Ja będę teraz kończyć, bo widzę, że pies prosi o wyjście na dwór, więc to będzie tyle. O tym punkcie bardzo dużo jeszcze powiem w kolejnym kroku. Także słuchajcie, bądźcie czujni, dostaniecie jeszcze też taki filmik. Jeszcze będą 4 filmiki, tak? Bo będzie jeszcze filmik dotyczący pracy zdalnej oddzielnie, będzie filmik dotyczący takiego BHP właśnie psychicznego i fizycznego, pandemicznego, będzie filmik z zasadą rób to, co kochasz i ciesz się życiem i będzie jeszcze filmik też poznaj siebie, poznaj swoje supermoce po to, żebyś wiedziała, czym dysponujesz i jak to możesz wykorzystać przede wszystkim w swoim świecie zawodowym. Za dzisiaj bardzo Wam dziękuję. Słuchajcie, wdrażajcie to, o czym tutaj dzisiaj usłyszeliście w życie. Ściskam Was serdecznie i do zobaczenia. Pa!